Prostopadłym podaniu. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć. Piłka w bramce, mamy wyrównanie. Czy to koniec marzeń rywala o zwycięstwie? Końcowy gwizdek tuż, tuż. Wspaniała wola walki, dopięli swego, doprowadzili do wyrównania.
Świetna postawa. Wierzyli, że mogą jeszcze odrobić stratę i opłaciło się.
No i będziemy mieli zmianę i to aż trzech zawodników na raz. Giacomo Bonaventura, Immobile, Giacomo Bonaventura, ale szansa Belottiego. Bramka dość niespodziewana, patrząc na przebieg gry.
Szło im jak po grudzie, ale jednak udało się wbić wyrównującego gola. Gramy dalej. Jeśli wykorzystają ten rozpęd, to kto wie, choć czasu akurat mają bardzo mało.
Taki jest futbol. Rywale częściej byli przy piłce, stwarzali sytuację, ale właśnie stracili bramkę.
Cóż, nie zmienia to jakoś diametralnie sytuacji w meczu. Może też podziała orzeźwiająco na obrońców.
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi, odskoczyć, wyrównująca bramka, no i wszystko zaczyna się od nowa. Dobić rywala z tego rzutu rożnego w końcowych sekundach tego spotkania. Z rożnego dośrodkowuje Toni Kroos. Modric, czy będzie prowadzenie? Tak jest! Piłka w siatce, proszę państwa! Prowadzą w samej końcówce!
Chyba już nikt im nie wyszarpie tego zwycięstwa. Nic złego nie powinno się tu wydarzyć. Myślę, że bramkarz pluje sobie w brodę, że nie obronił tej piłki. Przecież prawie już ją miał.
Spójrzmy na to z innego kąta. To trafienie może im zapewnić zwycięstwo.
Czekaliśmy na dogrywkę, na karne, a tymczasem to może być rozstrzygnięcie.
Rożny to ważny moment w tym spotkaniu. Marco Reus, Aleksander Isak. Koszmarny pech. W takiej chwili trafienie samobójcze. Czy dadzą radę się jeszcze pozbierać? Aj, szkoda, nie dość, że gol samobójczy, to jeszcze w takiej chwili.
W złym momencie nikt się tego nie spodziewał.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Bramka samobójcza nie mogła paść w gorszym momencie. Czasu do końca niewiele. Umtiti. Luis Suarez. Jest groźnie, może strzelać. Gol i prowadzenie w pełni zasłużone. To właśnie ten zespół dyktował warunki na boisku i teraz został nagrodzony.
No i lepsi teraz prowadzą, chyba już nic nie odbierze im zwycięstwa.
Ależ to jest ważna bramka. Bardzo możliwe, że to była najważniejsza akcja całego spotkania. No, myślę, że to może być decydująca bramka.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia.
Frankowski wyrównują w samej końcówce. No, radość niesłychana, a do końca niewiele. No, w takich momentach zwykłem mówić, że spotkanie zaczyna się od nowa.
Remis to jest niesamowite w Białymstoku. Fantastyczna rzecz. Jest euforia po wyrównaniu przez Jagiellonię.
Obie drużyny wprowadzają rezerwę.
Of two minutes added time.
Ostatnia akcja tego meczu. Bayern interesująco zapowiada się ta akcja. Tak, tak jest! Długo to trwało, ale w końcu jest pierwsza bramka w tym spotkaniu.
Zasłużone prowadzenie przez cały mecz, kreowali grę, przeważali w każdym aspekcie. Brakowało tylko tego najważniejszego.
Coś niesamowitego. To fantastyczna chwila dla strzelca bramki i całej drużyny. Zwycięski gol w ostatnich sekundach meczu.
Świetnie się spisał, zareagował wręcz instynktownie i chyba wygrał to spotkanie.
Bramka w samej końcówce może być decydująca.
Co za moment do objęcia prowadzenia.
Miller. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. To może być wyrównanie? I tak, umieszcza piłkę w siatce.
To jest piękno piłki nożnej, Darku. Bramka wyrównująca w samej końcówce. Kibice uwielbiają takie historie. Dla takich chwil przychodzą na stadiony.
No i stało się, mamy wyrównanie w doliczonym czasie.
Czekają nas bardzo emocjonujące ostatnie sekundy meczu.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? Luka Modric. Dobrze, wbiega na wolne pole. Luka Modric! Gol! Luka Modric trafia i być może przesądza wynik tego spotkania.
Żadna z drużyn nie potrafiła dotąd udowodnić swej bezwzględnej wyższości. Teraz rywalom będzie piekielnie trudno. Pozostały minuty do końca meczu.
Strzelec bramki jest w tej chwili chyba najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Gol w doliczonym czasie praktycznie daje im zwycięstwo.
Grali do samego końca i to przyniosło efekt. Zasłużone zwycięstwo.
No, myślę, że to może być decydująca bramka.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia. Teraz ciężko im będzie.
Nieźle zapowiada się ta akcja i być może przyniesie im... Czy będzie prowadzenie? Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy. To była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
To może być decydujący strzał. Tak jest! Gol, proszę Państwa! Mają upragnione prowadzenie! Nareszcie chciałoby się powiedzieć.
To prawdziwe piłkarskie emocje. To jest piękno futbolu. Gra się do ostatniego gwizdka.
Strzelec bramki jest w tej chwili chyba najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Gol w doliczonym czasie praktycznie daje im zwycięstwo.
Grali do samego końca i to przyniosło efekt. Zasłużone zwycięstwo.
Bramka w samej końcówce może być decydująca.